Cześć, witam bardzo serdecznie w nowym odcinku podcastu Cyfrowa Firma. Ze mną jest Przemysław Kucharzewski, ja się nazywam Bartosz Martyka i dzisiaj będziemy rozmawiać o cyberatakach, o służbach specjalnych i o Pegasusie. Tylko nie mylcie z tym do zabawy.
Cześć Bartku, no temat bardzo interesujący i na czasie. Czyżby jakieś wydarzenia ostatnio miały miejsce na świecie?
50 tysięcy osób inwigilowanych przez służby specjalne za pośrednictwem Pegasusa. No temat głośny.
No coś tam słyszałem i między innymi prezydent Francji, z tego co wiem.
Tak, prezydent Francji, bodajże od 2019 roku. Natomiast no musimy sobie zadać pytanie, czy nas to dotyczy.
Znaczy, możliwość tego, że ktoś nas szpieguje i podsłuchuje istnieje, tak? Tylko pytanie, czy ten, który chciałby to zrobić, ma w tym jakiś sens.
Bo tu chodzi przede wszystkim o koszty. Pegasus no, jest drogi. Nie mamy oficjalnego stanowiska Polski, jeżeli chodzi o zakup Pegasusa, ale była jedna transakcja, którą się wiąże z zakupem Pegasusa i możemy kalkulować, że mamy licencję na 20 osób.
Tak?
Tak, na 20 osób i 25 milionów transakcja.
No to całkiem droga licencja, tak? To wychodzi 1 250 000 na... To jest licencja na użytkownika, tak?
Tak, tak.
<laughs> Niezła, niezła cena.
Niezła cena, no i myślę, że to może nas pocieszać.
No, żeby ktoś skorzystał z Pegasusa, musi zainwestować ten 1 250 000, tak? No i pewnie informacje, które pozyska, muszą być warte dużo więcej.
No zdecydowanie, bo musi się to kalkulować. No albo służyć, jak to często w polityce, do celów politycznych.
Albo do celów politycznych, albo celów gospodarczych. No, można nazwać to ogólnie mówiąc szpiegostwem, tak szeroko rozumianym.
Wiesz, tutaj ja bym zwrócił uwagę na jeden aspekt, bo można wykorzystywać Pegasusa i dane, które są gromadzone, one mogą służyć za dowód w sądzie. I tu też musi być zgoda sądu na użycie Pegasusa. Natomiast no, możemy podszyć się pod BTS, czyli pod przekaźnik jakiegoś operatora, no i podsłuchiwać. I służby bardzo często kupują walizki, które można sobie przenosić i w ten sposób podsłuchiwać. Wprawdzie nie można materiałów zgromadzonych w ten sposób użyć do sprawy sądowej czy do aktu oskarżenia, natomiast możemy użyć do zbierania danych.
Znaczy służby korzystają nie tylko z danych po to, żeby używać ich w sądzie, tylko wiedzieć, co się dzieje generalnie, z kim kontaktuje się dana osoba, jakie informacje przekazuje. Służby mogą nie tylko naszego czy tam danego kraju, tylko obcego państwa, podsłuchiwać obywateli innych państw po to, żeby uzyskać różnego rodzaju informacje.
Nie lepiej wrócić do Nokii 3310?
Myślę, że w niektórych przypadkach byłoby to bardziej wskazane, zwłaszcza że no, żeby zainfekować Pegasusem, trzeba coś też zrobić, tak? To nie jest tak, że z powietrza się bierze.
Znaczy, no to jest kwestia podatności sprzętu.
Podatności oprogramowania, tak, używania aplikacji, które są na smartfonie, tak, bo bardzo często taki smartfon, który używany jest do celów służbowych, no, zainstalowane na nim są najróżniejsze aplikacje i to daje możliwość zainfekowania telefonu komórkowego jakimś niebezpiecznym oprogramowaniem, złośliwym czy podsłuchującym, jakiś keylogger i tak dalej, więc myślę, że duży wpływ na to, że tego typu informacje trafiają gdzieś, jest po stronie użytkowników tego typu urządzeń. Po prostu korzystają również chociażby z najróżniejszych aplikacji rozrywkowych.
Znaczy wiesz, przed Pegasusem nie jesteśmy w stanie się ochronić. Bądźmy szczerzy, tutaj nie ma możliwości. Możemy wykryć, ostatnio na GitHubie pojawiły się kody, w jaki sposób właśnie można wykryć, czy telefon jest zainfekowany. Natomiast no ogólnie nic z tym nie zrobimy. No częsta zmiana telefonów, reset telefonu, no i nic poza tym. A jeżeli już ktoś wydaje no ponad milion na to, żeby nas podsłuchiwać, to on znajdzie drogę, <laughs> żeby zrobić to ponownie.
No tak, no jak to mówią specjaliści do spraw cyberbezpieczeństwa, zhakowanie kogokolwiek to jest kwestia czasu i lub pieniędzy, tak, bo na tym to polega. Aczkolwiek no, warto o tym pamiętać, że Pegasus nie jest jedynym oprogramowaniem, który służy do podsłuchiwania, zwłaszcza że bariera wejścia, o której mówiłeś, jest całkiem wysoka, więc najczęstszym problemem właśnie jest niefrasobliwość użytkowników tego typu urządzenia, którzy korzystają, tak jak powiedziałem, z różnych aplikacji dziwnych, różnych, nie wiadomo jakiego pochodzenia, które mają podatności, które wykorzystywane są przez służby i nie tylko, i hakerów. Znaczy służby to też hakerzy, jakby nie było, tak? Ja powiem ci, że słyszałem ostatnio taką historię, że w App Store i w sklepie Google'a pojawiła się aplikacja, która rzekomo sprawdzała, czy telefon komórkowy nie jest zainfekowany oczywiście Pegasusem, <laughs> tak? No ale no każdy, kto zainstalował tego typu aplikację, jednocześnie stał się potencjalną ofiarą, ponieważ ta aplikacja zawierała pewną podatność, która pozwalała w łatwy sposób przechwycić to, co dzieje się na urządzeniu.
Znaczy, ja też słyszałem jakieś aplikacje, tylko to było akurat płatne, czyli pobierałeś aplikację, ona tworzyła backup całego urządzenia i przesyłała do firmy, która analizowała dane.
Mhm. Okej.
Że jeszcze jest taka droga. Tylko że tutaj ludzie się rzucili bardzo mocno na taki lęk, obawę, że mnie ktoś będzie inwigilował.
Natomiast to nie przy tym narzędziu. Dzisiaj też możemy z perspektywy czasu i na bazie tych informacji, które mamy, popatrzeć z jednym przerażeniem, bo ja potrafię zrozumieć, czy dla mnie jest to oczywiste, że podsłuchuje się przywódców, szefów partii politycznych. Natomiast przerażające, że w tej grupie 50 tysięcy osób byli działacze organizacji non-profit. Oni bardzo często są wykorzystywani przez inne firmy do realizacji konkretnych celów. Tutaj nie chcę wchodzić w żadne teorie spiskowe, ale to są fakty.
No też dziennikarze.
Ale dziennikarze. No i tutaj pytanie o wolność mediów. Nie chcę wchodzić na grząski grunt wolności mediów w Polsce i tego, co się dzieje. Może jeszcze nie ma tragedii, ale propozycje, które są wysuwane przez rząd, one zdradzają, w jaki sposób oni myślą. I to jest przerażające.
Znaczy, musimy sobie zdawać sprawę, że pozyskanie informacji chociażby o tym, w jaki sposób dziennikarz spędza czas na temat jego życia prywatnego, seksualnego, jakkolwiek innych kontaktów, może spowodować, że dana osoba, nie tylko dziennikarz, może być po prostu szantażowana, tak, czymś, że coś zostanie ujawnione, chociażby to.
Albo dyskredytowane.
Tak.
I chyba nawet gorsze. Dobrze, jeżeli chodzi o kwestię tego, jak się możemy chronić przed inwigilacją, pomijając Pegasusa.
No przede wszystkim myśleć, co się robi ze swoim urządzeniem. No myślę, że urządzenia mobilne są, czy na pewno są dużo bardziej podatne na atak niż urządzenia stacjonarne, aczkolwiek stacjonarne również mają pewnego rodzaju możliwości zainfekowania. Warto pamiętać o to, z jakich aplikacji korzystamy, jakie aplikacje instalujemy na swoim komputerze, w jakie linki klikamy, tak? Bo nierzadko bywa tak, że chociażby na Messengerze dostajemy jakieś linki do różnych ciekawych zdjęć, które de facto kierują nas do jakiejś aplikacji, która zostanie zainstalowana na telefonie, co spowoduje, istnieje duża szansa, że to oprogramowanie jest złośliwe, tak, i spowoduje albo kradzież jakichś danych, które wpisujemy chociażby w różnego rodzaju serwisach, czy też chociażby do podsłuchiwania.
Za tydzień będziemy mówili na temat problemów, jakie są w Polsce z mentalnością i z podejściem do biznesu. I myślę, że to się prawie 1 do 1 przekłada na cyberbezpieczeństwo.
Ja myślę, że tak, bo mam taki przegląd nie tylko rynków polskich, tak? Możemy powiedzieć, że rynki Europy Środkowo-Wschodniej są dosyć specyficzne w porównaniu do tych rynków, które są na zachodzie czy w krajach bardziej rozwiniętych. Ale może nie zdradzajmy tego, o czym będziemy mówić za tydzień. Zapraszamy już na kolejny odcinek.
Dobrze. Przejdźmy dalej do tematu inwigilacji i bezpieczeństwa. Jak ty patrzysz na, bo to mnie bardzo, bardzo ciekawi jako ekspert od cyberbezpieczeństwa, na podejście ogólnie biznesu do takich zagadnień. Rozmawialiśmy dwa odcinki temu bodajże na temat białego wywiadu. To możemy również połączyć ze sobą. Jaki ty masz do tego stosunek?
To znaczy do białego wywiadu czy do podejścia?
Nie, ogólnie do inwigilacji.
Do inwigilacji, znaczy no na pewno jest to przestępstwo, jeżeli jest robione przez organy nieuprawnione, znaczy organy muszą być uprawnione jakąś decyzją sądu, prokuratury i tak dalej. No ale warto uważać, tak, bo zawsze po drugiej stronie jest człowiek, który niekoniecznie musi wykorzystać te informacje w sposób prawidłowy, tak, czyli niekoniecznie ktoś musi być przestępcą, ale ujawnienie pewnych informacji może spowodować to, że zostanie zdyskredytowany, tak, społecznie, tak, wizerunkowo, biznesowo, więc jest to bardzo niebezpieczne, tak, bo to wyobraźmy sobie, że ktoś obserwuje każdy nasz ruch, każde nasze działanie, każdą aktywność, chociażby na telefonie komórkowym, tak. A człowiek jest tylko człowiekiem.
Zapytałem o to z tego względu, że dużo wpisów można znaleźć w internecie, na wykopie między innymi, że producenci systemów na przykład antywirusowych sami wypuszczają wirusy po to, żeby tworzyć popyt na antywirusy.
Antywirusy. No jest to ciekawe podejście biznesowe, <laughs> że tak powiem.
<laughs> Model biznesowy skuteczny.
Model biznesowy jest, ale możemy sobie wyobrazić, że może mieć to miejsce, zwłaszcza, że nie wiem, czy może pamiętasz, chociaż jesteś młodszy ode mnie, ale <laughs> swego czasu w mediach polskich była informacja o tym, że byli podpalacze, którzy byli de facto strażakami i gasili te pożary, które sami rozpalili po to, żeby zdobyć chwałę i jednocześnie nagrody, tak? Więc może to być podobny model biznesowy, dlaczego nie?
A z własnego doświadczenia spotkałeś się z takim problemem? Wśród swoich klientów na przykład?
Czy mieli takie podejrzenia?
Tak.
Tak, mieli podejrzenia, tak? I myślę, że na pewno patrząc na cały rynek cyberbezpieczeństwa, możemy przypuszczać, że są firmy, które coś takiego robią, tak?
Myślę, że tutaj 5G przyniesie też sporą rewolucję, jeżeli chodzi o firmy. I to cyberbezpieczeństwo przy 5G jest z jednej strony wyzwaniem, ale z drugiej strony jest też dużym gwarantem bezpieczeństwa.
Na pewno tak, tylko że za tym oprócz technologii musi iść jeszcze coś jeszcze, tak, bo taki przykład, tak, poruszam się w różnym otoczeniu biznesowym, odwiedzam różnego rodzaju firmy, tak, i bardzo często będąc na spotkaniu proszę o dostęp do sieci w danej organizacji i cóż, jestem wpuszczany do sieci ogólnofirmowej, nie ma wydzielonej sieci dla gościa, tak, albo jest dla gościa, ale to tam ci hasło takie. Więc
Może po prostu mają do ciebie zaufanie. <laughs>
może tak, ale no to przypuszczam, że może dotyczyć to nie tylko mnie, tak, bo jest im łatwiej, tak, jest to hasło, które znają wszyscy, natomiast dla gości, no to tam gdzieś tam trzeba generować coś i tak dalej, nie, to tam. No.
Wiesz, dzisiaj te systemy są na tyle proste, że naprawdę to nie jest jakoś skomplikowane, żeby stworzyć sieć gościnną i tyle.
Ale wymaga to jeszcze kolejnego kroczku, jakiejś drobnej aktywności, która jest bardziej obciążająca niż pójście po kawę, tak?
No zdecydowanie.
Chociaż no, myślę, że może nawet nie, bo to czasami wystarczy kliknąć jeden guziczek tam gdzieś w systemie, tak?
Ale wiesz, ktoś to musi zrobić.
Tak.
Dobrze, zakończmy może już ten odcinek. Zaprośmy do kolejnego, czyli za tydzień, tak jak wspominaliśmy. Prosimy o subskrypcję, bo 1%, 1,7 osób, które ogląda kanał, jest subskrybentami, więc prosimy o to, żeby kliknąć czerwony przycisk, dać lajka i skomentować.
Tak, to jest bardzo ważne. Nauczyłem się tego oglądając filmy przeznaczone dla dzieci, tak, razem z córką.
<laughs> Ja się czasami zastanawiam, czy tutaj troszeczkę nie zmienić profilu tego podcastu i czy tutaj nie powinniśmy bardziej się skupiać na jakiejś psychologii behawioralnej, bo to cyberbezpieczeństwo technologicznie to nie jest ciężko ogarnąć. Ewentualnie są to koszty, natomiast no, ten czynnik ludzki jest tutaj najtrudniejszy.
No, czynnik ludzki jest najważniejszy, bo tak jak już wspomniałem w którymś z poprzednich odcinków, można mieć wspaniałą technologię, wspaniałe procesy, procedury, wszystko, co możemy sobie wymarzyć, ale pozostaje człowiek, który musi coś zrobić albo czegoś nie powinien robić.
To moglibyśmy życzyć naszym słuchaczom i widzom myślenia, rozsądku, tak.
Rozsądku. O.
Szczerzonego Pan Bóg strzeże.
No niby tak.
<laughs> Do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.